Otworzysz, Maja? No proszę cię, jestem tak zmęczony dzisiaj. Za dużo się dzieje, wiesz?
No weź otwórz.
Ja nie mogę, no dobra. Ja nie mogę. Zawsze ja te drzwi otwieram, zawsze, zawsze muszę te drzwi otwierać, już mnie to drażni. A co znowu? Nie, bez żartów. Ktoś dziecko zostawił? Już kurde, koniec tych pranków. Halloween było już dawno. Jezu, biedaczyno, to jest dziewczynka. Kto cię tak tu zostawił? Przecież jest zimno jak nigdy. Zaraz zima, święta. Kto ci mógł tak cię zostawić po prostu? Już cię zabieram w cie do ciepłego domku. Chodź, chodź ze mną, proszę. Ktoś dziecko zostawił przed domem. Chyba zostaliśmy rodzicami.
Nie no, ty chyba sobie ze mnie żartujesz.
Patrz, jaka piękna dziewczynka. Czy ty ją widzisz? Chcesz dotknąć? Masz, trzymaj. Tylko uważaj, bo jest delikatne.
Jezus.
Wa- wa- mówiłem, uważaj. Poduszkę musi mieć, musi być jej wygodnie. Ale jest bardzo, bardzo długo była na dworze. Musimy jakieś, jakieś kocyki ogarnąć. Musimy ją ocieplić, rozumiesz? Poczekaj, może ten kocyk będzie idealny. Tylko ry- rynek jej nie zjedz, dobra? Dobrze śpisz. Musimy ją otulić calutką. Patrz, tu sobie będzie leżeć. Musimy ją ocieplić, bo musi jej być bardzo zimno. Zobacz. W taki kłębuszek, widzisz? Patrz. Jak jej musi być dobrze teraz. I co? Zostawmy ją tak, niech nabierze temperatury i potem się nią zajmiemy. Tylko to jest bardzo, bardzo poważne teraz, rozumiesz? Bardzo poważne zadanie mamy przed sobą. Musimy to omówić, chodź do stołu.
Paweł, ale to jest niepoważne, że bierzesz jakieś dziecko z ulicy i teraz mamy je wychowywać?
Ja ogarniam, jak się zajmować dzieckiem.
Tak?
Mam kartkę i długopis.
O.
I musimy sobie to zaplanować poważnie, bo to nie są przelewki. Rozumiesz? Plan. Plan, dziecko. Mamy dziecko przypadkowe, trzeba się nim zająć, tak? Może jakiś rodzic wróci po te dziecko. Numer jeden, proszę bardzo. Jak myślisz?
Zadzwonić na policję?
Nigdy w życiu się takich nie robi. Chcesz już do, do więzienia wsadzić te dziecko? Nigdy w życiu dziecka do więzienia nie wchodzę, a ty takie rzeczy gadasz? Jeden, jak myślisz?
<laughs> Nie wiem. Oświeć mnie.
Ocieplenie. Co się teraz zrobi z dzieckiem?
Ociepla się.
Fenomenalnie. Numer dwa. Co robimy po tym, jak się ociepli?
No nie wiem, oświeć mnie.
Nakarmienie! Czy to takie trudne?
Okej.
To samo, co ty robisz dziennie. Nakarm, nie będę pisał dalej, bo wiadomo. Numer trzy, jak już będzie najedzone?
Położyć spać?
Tak jest, drzemka! Drzemka dziecka. Uff, dobra, i przechodzimy, że jak już, jak już wstanie, co się z nim dzieje?
Płaczę.
Możliwe, że może się stać takie coś. Płacz. Jak z tym zradzić sobie, bo ty musisz to ogarnąć.
Przewinąć?
Jak zrobi kubkę, to tak. Piątka! Jak już się uspokoi, będzie miał dużo energii.
Ale jak przejdziesz z płaczu do dużej energii?
Bo się uspokoi i wstało dopiero, ma dużo energii, bo się wyspało.
A jak je uspokoisz?
To już twoja sprawa.
Okej.
Co jest w piątce?
Nie wiem.
Influencerstwo. Od najmłodszych lat uczymy dziecka być influencerem. Trzymanie kamery, mówienie, reklama sklepu. Do tego granie w Minecraft. Muszę go nauczyć grać w Minecraft.
Mhm. Ją.
<sighs> Czyli tutaj dużymi literami w piątce. Influ.
Napisałeś iflu. <laughs>
<laughs> <laughs> To jest poważne. Sześć. I gdy już mamy wszystko, już ogarnia całe influencerstwo, my siedzimy na kanapie, a te dziecko zarabia za nas.
Okej.
Czyli punkt szósty to są rodzice. Leń. Staniemy się leniami.
Mhm.
Bo nasze dziecko, które teraz aktualnie jest w pierwszej fazie tego całego planu, w pierwszej fazie, tu jest, w tym miejscu, zaznaczę ci, tu. Rozumiesz? W pierwszej fazie ocieplenia jest, więc przejdziemy przez te wszystkie rzeczy, aż w końcu będziemy mieli luz w życiu.
Mhm.
Do, dobrze trzymam to dziecko?
Złap za główkę. Nie, <laughs> nie tak, daj jej oddychać.
Nie? Aha, idę z dzieckiem, dosyć ciężkie, kładę na blacie.
Na indukcji?
Nie włączamy indukcji, jak dziecko jest na blacie, na indukcji, tak. Dalej jej ciepło, dalej jest faza ocieplenia, ale wkraczamy w fazę nakarmienia.
Czym ją nakarmisz? Nie mamy nic dla dzieci.
Mamy banany. Tylko musisz z tego banana, musisz pomemlać, żeby miała papkę.
Jestem ptakiem?
Możemy też to zrobić widelcem. Daj banana. Dobrze, odbieranie banana, możesz dać widelec.
Jasne. Proszę.
Jesteśmy teraz w fazie dzielenia się pokarmem. Mamy banana. Ile dziecko zje?
No nie całego, to jest tyle.
To jest dla dziecka, to jest dla rodziców.
Okej.
Możesz podtrzymać.
Dziękuję.
Trzeba zrobić mu papkę z tego elegancką, proszę bardzo. I idziemy nakarmić <laughs> bachorka. Dobrze, jest ocieplenie, faza ocieplenia, odhaczamy, proszę bardzo, gotowe. Jesteśmy w połowie, jesteśmy w połowie fazy nakarmienia. Y
Jak ty chcesz ją nakarmić, jak nie mamy nawet buteleczki?
Niepotrzebna jest żadna buteleczka.
Na pewno.
Bezpiecznie wyjmujemy smoczek, tylko delikatnie, dziecko jest delikatne. O, super.
Mhm.
Mamy. Dziecko jest mm, aktualnie idealnie dostosowane, żeby je nakarmić. Więc bierzemy, co prawda ma bardzo małą buźkę, taką odrobinkę bananka. I za mamusię, za Majusię, mm, za Majusię, proszę.
No zjedz.
Mm, no mlaszcz, no mlaszcz.
Nie chcę za mnie, to może za ciebie.
Nie jest głodne, to jest dziecko chyba, które nie je, więc nie jest potrzebny mu pokarm.
Okej. Okej, no to dobrze, to będzie...
Nakarmienie skreślamy w ogóle z listy. Jest niepotrzebne, to dziecko nie jest w ogóle głodne.
No i super.
<laughs> A jak nie jest głodne, to może dla nas pracować cały czas.
I mniej wydamy.
Mniej wydamy. Ale spać chyba musi, chyba to nie wampir. Drzemka! Teraz drzemka, zabieramy ją na drzemkę. Które miejsce będzie idealne dla naszego... A właśnie, nawet nie nazwaliśmy tego dziecka. Jak się będzie nazywać?
To jest dziewczynka.
Mhm. Rynek pomożesz?
Miau.
Jak się będzie nazywać? Jak się będzie nazywać?
Rynna.
Jaka rynna? Rynek.
Rynek i rynna.
Rynna, dobra, okej. Pytanie, gdzie będzie nasze łóżko? Wydaje mi się, że tutaj będzie idealnie, patrz.
Spadnie, przyturla się przecież.
To jest... Nie no, nigdy w życiu, bo jest tak na ukos. Dobra, kładę ją, a ty ją przykryj. Zobacz, jak będzie. Poczekaj.
Co?
Poczekaj.
Co?
Nic nie mów.
Rynek.
To nie jest normalne.
Co?
Smród.
Ja nic nie czuję.
Tak się przebija przez majtki.
Jezu, przesadzasz, Paweł.
Nie, nie ma opcji. Faza sen dopiero może być, jak jest faza czyszczenie. Odkładamy to na razie. Przykro mi, zostawiam cię. Musisz przewinąć.
No i ale jak to się robi?
Zrób to poza kamerą, tam jest toaleta.
To dawaj, Rynna.
Rynna, Rynna, bądź dzielna, bądź dzielna, nie płacz tylko.
Chodź. Rynna.
Mama będzie delikatna.
Kurde, zawsze ta najgorsza robota jak zwykle na mnie spada. Zawsze tak jest.
O, wam powiem, że sytuacja nabrała kolorów, chyba brązowych, bo naprawdę nigdy nie czułem czegoś takiego, w sensie takie niespodziewane to było. Zjadł bananka, no i potem wiadomo, co się stało. I dobrze, że dobrze, że była Majusia. Wydaje mi się, że no nie poradziłbym sobie. No chodź, tatuś weźmie cię mm, na spacer, bo było ciężko.
Boże, Paweł, no. Co ty robisz?
Co? Idę na spacer z dzieckiem.
Przecież jest październik, wiesz, jakie jest zimno? Nawet nie masz ubranek dla niej.
Dlatego jest teraz takie fajne, świeże powietrze, tak?
Jest noc, na spacer w nocy. Wracaj z nią.
No gdzie? Chciałem pokazać.
Wracaj z rynną. Do domu.
Niech pozna. Czemu nie może poznać?
Do domu z rynną.
Wiesz co? Sama sobie wychowaj to dziecko. Masz. Ja idę na spacer.
On jest jakiś niepoważny.
O, nasz bobasek. Co? I to jest chyba ten moment, że będzie musiała iść na drzemkę.
Tak.
Była prawie na spacerze. Było blisko, niestety ktoś przerwał. Ja już tutaj układam jej lożę y, z, z, z jej nowymi przyjaciółmi. Bolo, Olek, Maja, Leon, ja. <laughs> Ja i Lolo. E, więc ja...
Daj jej kocyk może.
Kocyk? Dobra, tu ją damy. Dobra, kocyk, tu jest kocyk. Już jej dajemy. Już jej dajemy elegant. Jak głośno! Ja nie mogę, to dziecko jest... To jest głośne dziecko jak, jak muzyka na moich koncertach, to jest tak głośne.
Paweł, no daj spokój, to jest tylko dziecko.
Ja nie mogę, weź. Weź mu spokój.
Paweł, no to jest dziecko.
Zrób, zrób coś.
Co mam zrobić?
Tak, żeby tak nie krzyczało.
Nigdy nie miałam dziecka, nie wiem, co mam zrobić.
<laughs> Ja wiem, co się robi. Miała źle włożony smoczek. Głębiej ten smoczek.
Paweł.
<laughs> Jak cicho teraz, widzisz? Tak to się robi. Dobra.
Udusi się zaraz.
No i mamy. To była chyba faza czwarta, widzowie. Faza drzemki. Czyli jesteśmy blisko ku końcowi. Czyli zaraz będzie faza influencerka. O, jak dobrze, jak dziecko śpi. Taka cisza w domu, można obejrzeć film. Fenomenalnie, co?
Co? Źle mówię?
No nie, no dobrze.
No właśnie, co oglądamy?
Wybierz coś.
Co?
Zaskocz mnie.
Ale no dobra, no. Nie, nie, nie mów, że zaczyna płakać. Nie, zaczyna się, proszę cię, proszę cię. Proszę cię.
Teraz ty ją uciszasz.
Proszę cię. Ona, ona po prostu nie chce spać może, może trzeba ją wymęczyć.
Ty ją wymęcz.
A to ja sam?
A ja przed chwilą kto dziecko uspokajał?
No pomóż mi.
Kto dziecko przebierał?
Dobra, chodź tutaj, ma matka cię nie chce pomóc. <laughs> Olać kocyk, co? Teraz wkraczamy w stan zabawy. Chodź, dzieciaku, rynna moja, wybierz, wybierz mądrze. Zabawimy się w fajną grę, dobrze? Super, czy ty możesz siedzieć? Czy ty możesz siedzieć? O, matka się uderzyła w nogę, ją boli.
Sorry, Rynek.
Dobrze, Rynna, ty siądziesz tu. Nie! Rynna, nie leć, proszę cię. O, ale mi strzeliło, Rynna, widzisz to na starość. Dobra, teraz tak, ty jesteś tu, Maja.
Jestem.
Połóż się.
No.
Rynna, rozumiesz i masz jedno zadanie.
Chodź.
No wybierz mamusia albo tatusia, a tatusia wybierz.
Do matki chodź.
No tatusia, no dawaj tu.
Rynna.
Tu, tatuś ci nauczy, jak nagrywać Minecraft, chodź tutaj. O Jezu, Rynuś.
Rynna, chodź do mamy.
Rynek chyba jest zazdrosny. Ale ci zabawkę kupię.
Do mnie chodź. Nie, ja ci kupię lepszą.
Rynna, taką zabawkę ci kupię.
Rynna.
Ej, cicho tam. Ryn, co zechcesz?
Rynna, proszę cię, weź go. Stary jest do niczego.
Co?
Stary jest do niczego. On ci tylko będzie wykorzystywał.
Kupię ci domek dla lalek. Kup... <laughs> Rynna, jesteś moja!
Ale ona, ona jest za młoda, ona jeszcze nie wie, ty...
Co? Olać matkę, co? Olać matkę, Rynna, podbijamy świat, olać matkę, lecimy! Dobrze, Rynna, ja ci pokażę teraz, jak już wybrałaś tatusia, pokażemy ci parę rzeczy, parę filmików, może piosenek tatusia. Nauczymy cię, jak być influencerką. Podnieś rękę do góry, jeżeli chcesz, chcesz zostać influencerką. Jest! Super! Jesteś stworzona dobrze, że byłaś pod drzwiami. Dobra, mm, chodź tutaj. E, dobra, Rynna, od czego chcesz zacząć? E, filmik jakiś zwykły taty, jak to się robi, czy, czy bardziej piosenka? Kurczę, nie odpowiada. Co myślisz?
Myślę, że piosenka najpierw.
Dobra, okej. Piosenka influencerów. E, to jest akurat piosenka z Friends, e, nowa, Niebieski Słek. A i ogólnie wiesz, że tatuś wypuszcza jeszcze nową? Palion to Lew, Palion Lion? Będzie, e, już, dwudziestego pierwszego listopada będzie, wiesz? Cieszysz się? Nie, tak, tata, super, fajnie, mega. Szkoda, że nie mówi. Ale dobra. Ach, zobacz to. Poczekaj, bo to groźne. Ja nie wiem, czy to... Dla takich... Ile masz? Trzy tygodnie? Spoko, możesz oglądać. Niebieski słek, ej! Niebieski słek, znowu się okazało, że znowu zjadamy grę, ej! Nie bój się, tatusia, spokojnie. Dobra, tyle z piosenek chyba, co? Może, może jakiś filmik, co, taty? Chyba będzie lepiej, co? Co my tu mamy, co my tu mamy?
Patrz, patrz, tatuś nagrywa Minecraft, zobacz. To teraz ty spróbujesz, co? Nagrać jakiś film? Dawaj, Rynna, biorę cię. Chodź, Rynna, idziemy nagrać film. Chodź, idziemy. Nasz plan dnia był, e, o, dobry, dobry, <laughs> dobry był, Rynna, co? Ty się dalej cieszysz, masz ręce w górze. Jak fajnie. Drzemka była, płacz był, influ, jesteśmy w połowie. Najważniejsze to jest, żeby tatuś był leniem, wiesz? I mamusia. Fajnie, że się z tym zgadzasz. Dobra, no to pora nauczyć się pierwszych tych, nie? Tutaj patrz, kamerę ci dam. Spróbujesz nagrać vloga z tatusiem, co? Patrz. <laughs> Jak powiem na raz, dwa, trzy, witasz się i, i mówisz, mówisz. Zobaczymy, jak sobie radzisz, co? Dobra, raz, dwa, trzy. Rynna, lecisz.
Chyba się wstydzi.
Rynna, weź coś tego. Rynna. Okej, dobrze. Ja wiem, pierwsze chwile są ciężkie z kamerą, zestresowałaś się.
Może smoczek jej wyjmij, może to przez smoczek jej mówi.
No tak, no ja nie mogę, przecież jak ma gadać przez, bez smoczka.
No.
Dobra, Rynna, jeszcze raz. Możesz też e, zareklamować sklep tatusia, Palion Style. Fajne, fajne rzeczy tam są, wiesz? Ciuszki, takie płytka, nawet jest kolory. <laughs> Wiecie, że tatuś nawet koncerty gra dla widzów? <laughs> Haha, no właśnie, koncerty też gra dla widzów. I nawet koncerty są w maju i czerwcu. No, widz może, może. Może się spotkać. Dobra, Rynna, trzy, dwa, jeden, lecisz. No, Rynna, dawaj. Dawaj, Rynna, powiedz coś.
Jak tam twój plan?
Dobrze, rozumiem, Rynna. Mm, wiesz co? E, plan influ musimy skreślić, bo X dać nawet, X-y. To się nie uda. Nie każdy się nadaje do tego, ja to rozumiem w pełni. Ale plan leń uległ w gruzach. Już nigdy tatuś i mama nie będą leniami. Wykasujemy to, a z racji tego, że tak się stało... Poczekaj, Rynna. Oddaję wszystko, co twoje, masz kocyk i muszę cię oddać w miejsce, w którym, w którym pierwszy raz cię ujrzałem, wiesz?
No Paweł!
Pierwszy raz cię tam ujrzałem, Rynna. Przykro mi, ale to jest ten czas. Rynna. Rynna. Nie mogę. Rynna. Miło było cię poznać. Tyle przeszliśmy, tyle rzeczy się stało. Obyś znalazła rodziców. Kochałem Rynnę, naprawdę. Prawda była to lalka, nie? No wiadomo, że tak, ale kochałem. Ale widzu, jak nie chcesz skończyć jak Rynna, może to zasubskrybuj kanał. Przygarnę was wszystkich tu tak, przygarnę i będę się wami opiekował.